Dzwonimy do kogoś. On odbiera ten telefon. Coś robi ważnego. Cokolwiek nie robi, jest to ważne dla niego. I teraz odbiera ten telefon i masz tylko kilkanaście sekund na to, żeby pokazać mu, że rozmowa z tobą jest dla niego lepszym rozwiązaniem, lepszym pomysłem niż to, co on robi teraz. Kilkanaście sekund. To jest tak zwany hak na uwagę. My musimy klienta zaciekawić. Nie zainteresować, zaciekawić. Mamy na to maks trzydzieści sekund. W drugim kroku musimy go zainteresować i na to mamy minutę, może dwie. W trzecim kroku musimy wzbudzić pragnienie współpracy z nami. I na to mamy ponownie minutę, maks dwie. W czwartym kroku powinniśmy zamknąć sprzedaż. Zamknąć sprzedaż, czyli jeśli sprzedajemy przez telefon, to poprosić go o zamówienie. Jeśli umawiamy spotkania, to zaproponować spotkanie. I w ostatnim kroku powinniśmy zobowiązać klienta, żeby przyszedł na to spotkanie, ewentualnie kupił to, co mu wysyłamy.